I get caught up in all these petty things, losing sight of what matters to you. But then you come and take me by the hand. You say, come up here with me. And then my feet came off the ground. You lifted me Above the clouds, as I look down, the whole world seems so small. Past the stars through space and time, and I forget what's left behind as I'm surrounded by these grander things. Appear in perfect harmony, you're orchestrating galaxies, they're lighting up as far as I can see. The majesty. Ooh, the mystery. Your gravity pulls me close to you, and I can breathe again. Here with you, there's nothing more to say, and it's clear what matters to you. Oh, oh, Sovereign, high above it all. Sovereign you are, and I can rest, it's all in your hands. Sovereign you are.
Z bloków. Witajcie, witajcie na, na, na naszym nabożeństwie. Coś mi tu buczy chyba. Chyba bas. A, wystarczy bas wyciszyć, on się wtedy... Jest. O, dzięki. E, słuchajcie, kilka ogłoszeń, ale zacznę od tego, które jest, którego nie ma na ekranie, ale Marzenka mnie prosiła, żeby e, przypomnieć. We wtorek o godzinie dziewiętnastej piętnaście zapraszamy na modlitwę u Marzenki właśnie. Także w najbliższy wtorek. Jest, powiedziałem. Będzie to jaki czas? Wspaniały, cudowny, fenomenalny, żeby nie niebiański, żeby nie powiedzieć niesamowity. <laughs> Okej, słuchajcie, to teraz jeszcze kolejne ogłoszenia. Za mniej więcej miesiąc czasu będzie konferencja w Budapeszcie od dziesiątego do czternastego marca. Niektórzy z nas już jadą, można już się rejestrować. Są zmiany, bo nawet już po naszej interwencji uaktualnili to, że będzie też tłumaczenie na język polski, na słuchawkach, więc dobrze jest. A teraz taką, taki, pomyślałem, że puszczę filmik z Eurokonu, który był w zeszłym roku. Takie przypomnienie tego Eurokonu, który był tutaj w Warszawie, żebyście mniej więcej mogli zobaczyć, jakiego to jest typu wydarzenie. To taki krótki filmik na przypomnienie tego, co się działo.
Tak mniej więcej było. Słucham? <laughs> Zdjęcia Adrian i Magda. A, tak, żeby móc, prawa autorskie trzeba tutaj jakoś, tak żeby nie potem nie było. A, to był wspaniały, cudowny, niesamowity, niebiański czas. Ale już za chwilę, za trzy, nie, trzy, trzy no, za mniej więcej miesiąc czasu w Budapeszcie. Miejmy nadzieję, że będzie równie niebiańsko. <laughs> Dobrze, kolejna konferencja, która przed nami, to Polcon. Można się już rejestrować. Także zapraszam wszystkich do rejestracji, bo będzie to od jedenastego do siedemnastego lipca w Szczyrku. To specjalnie wybraliśmy Szczyrk, żeby wszyscy nasi goście zagraniczni mieli problemy z wymówieniem tej, tej nazwy. Zwłaszcza Amerykanie. Oni tak mają z tym problem.
I zapraszamy też w środę na nasze nabożeństwa, gdzie poruszamy różne bardzo ciekawe tematy. Jest tak wtedy bardziej teologicznie, bardziej tak, bym powiedział, staramy się tak zgłębiać niektóre tematy. Także jeżeli brakuje ci takiej, takiej teologicznej wiedzy, czegoś takiego, to możesz zadać pytanie. Może na nie odpowiemy, może nie, różnie to może. Zależy, jak to pytanie będzie brzmiało, ale zapraszamy w środę. I za, no nie, niedługo, bo dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego lutego będziemy mieć tutaj w Warszawie szkołę biblijną i będziemy mieć specjalnego gościa, który do nas przyjedzie, który poprowadzi. To będą takie warsztaty bardziej e, takie niż taka typowa szkoła, jak na którą zawsze jeździmy, bo każdy będzie uczestniczył w tym. Także zapraszamy. E, Zaplanujcie sobie ten czas. Zaczniemy w piątek o dziewiętnastej i później cała sobota będzie. Przyjadą do nas różni goście z różnych miejsc, także dobrze jest sobie ten czas zaplanować, bo będziemy wielu ciekawych rzeczy się uczyć. I to tyle, jeśli takie bieżące ogłoszenia. I też jak pamiętajcie o swoich modlitwach, bo na naszą konferencję, która była tutaj w Warszawie, na Eurocon, była duża, przyjechała duża grupa z Chin. Zresztą widać ich było na zdjęciu. Więc módlmy się, żeby, <laughs> żeby w tym roku mogli przyjechać, bo może się okazać, że nie będą mieli jak, bo wszystkie loty zostaną za, zablokowane, ale możecie się też o to modlić, żeby Bóg jakoś tam to wszystko poprowadził. To pomódlmy się i zaczniemy od uwielbienia Pana. Panie, tak dziękuję Ci za ten przywilej, że teraz możemy być tutaj, że możemy być w Twojej obecności. Dziękuję za to miejsce, gdzie możemy się gromadzić, Panie, i za to, że Ty dałeś nam to miejsce i że, i że Panie, dzięki Twojej łasce, dzięki Twojej dobroci, dzięki Twojej miłości możemy teraz, Panie, wielbić Ciebie, chwalić Twoje święte imię, słuchać Twojego słowa i mieć społeczność tutaj, Panie. Dziękuję Ci za każdą osobę, która tutaj jest i za to, że możemy teraz razem w Twojej obecności przebywać. Błogosław też tych, którzy jeszcze tutaj zmierzają, doprowadź ich tutaj bezpiecznie, a także, Panie, prosimy Cię tych, którzy są z nami przez internet, prosimy Cię, tak, abyś też dotykał się ich, abyś Ty był z nimi szczególnie, Panie. I dziękuję Ci za ten przywilej, że możemy w ten sposób też być obecni w innych miejscach. Prosimy Cię, abyś błogosławił teraz ten czas w Twoim świętym imieniu. Amen. To powstańmy i zaczniemy śpiewać.
Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż, obdarza mnie. Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie. I według bogactwa chwały swojej obdarza me życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się. Mój Jezus o mnie troszczy się. Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż, obdarza mnie. Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie. I według bogactwa chwały swojej obdarza me życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się. Mój Jezus o mnie troszczy się. I według bogactwa chwały swojej obdarza me życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się. Mój Jezus o mnie troszczy się. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się. Mój Jezus o mnie troszczy się.